Oj, niełatwa ta dzisiejsza Ewangelia. I to nie tylko dlatego, że słyszymy dwukrotnie biada, ale powiem szczerze, że przynajmniej jedno biada mi się nie podoba. Nie pasuje mi do Jezusa. Oczywiście to drugie biada, kiedy Jezus mówi do uczonych w prawie, jeszcze rozumiem, nie wzięliście, yy, wzięliście klucze poznania, sami nie weszliście, nie przeszkodzili, a przeszkodziliście tym, którzy wejść chcieli. No, ci, którzy znają prawdę o Bogu, o zbawieniu, którzy z tego nie korzystają, którzy inni nauczają, utrudniają innych, rozumiem, biada. Ale to pierwsze biada. Gdyby tak chcieć spojrzeć literalnie słowa, no to dlaczego to biada? Dlatego, że budują grobowce prorokom. To ja nie mogę budować pro, grobowca prorokowi? Nie mogę bohaterów stawiać pomników? Przecież prorocy to byli dobrzy ludzie. Co innego, gdybyśmy stawiali, nie wiem, jakimś zbrodniarzom hitlerowskim, stalinowskim, komunistycznym, no to rozumiem, że się można oburzać. Ale prorokom nie wolno stawiać grobowców? Oczywiście Jezus to łączy z inną rzeczą. Bo wy stawiacie grobowce, a wasi przodkowie ich zamordowali. No ale też pytanie, to co nie można się nawrócić, potomkowie już nie mogą zrehabilitować poprzedników? Zrehabilitować tych, którzy zostali zamordowani? Mamy chociażby żołnierzy wyklętych. Byli pomordowani, teraz odnajdujemy groby, szczątki i budujemy groby im. Czy tym ludziom się należy biada, którzy tak robią? To się wydaje nonsensowne. To o co chodzi? Może chodzi o coś innego. To nie chodzi o zewnętrzne działanie, bo ono było zasadniczo dobre, żeby budować grobowce prorokom. Chodzi o intencję, o serce. Pan Jezus zna serce człowieka. Ci faryzeusze zewnętrznie pokazują, że są inni, a tak naprawdę w sercu żyją nadal tą samą myślą, co ci, którzy mordowali. A udają świętoszków, udają tych, że są zupełnie inni. Jezus zna serce. Po dzisiejszy dzień myślę, że takie sytuacje są nadal. Ileś ludzi potrafi być, udawać zbawców narodu, świata, czynić wspaniałe rzeczy. Tyle tylko, że pytanie, czy tego nie robi człowiek na pokaz? Czy nie udaje kogoś innego, czy nie jest faryzeuszem nadal w środku? Jak to rozpoznać? Ktoś powie, no my nie mamy takiego wglądu w serce jak Pan Jezus. Ale Jezus mówi, po owocach poznacie.
Przyjrzyjmy się ludziom dookoła, tym, którzy być może w jakiś sposób decydują, coś wokół nas robią. Jakie owoce, jakie dobro z tego wypływa. Ktoś powie, dużo dobra robię, tyle spokoju, tyle dobra wprowadzam. Ale jak w niedzielę słyszeliśmy w Ewangelii, Jezus mówi, dobry jest tylko Pan Bóg. Nie sposób robić dobre rzeczy wbrew Panu Bogu. Jeżeli ktoś walczy z Bogiem, ktoś walczy z Kościołem, ktoś walczy z religią, ktoś walczy z życiem ludzkim, to nie jest to dobre i powinien usłyszeć biada. I być może ci, którzy wspierają takich ludzi. To nie są proste słowa. Pytanie, po której stronie stajemy i czego szukamy w naszym życiu. Jacy jesteśmy? Udajemy świętoszków, a rzeczywiście czasami w sercu jesteśmy gdzieś bardzo daleko. Ileś ludzi po dzisiejszy dzień tak żyje. Właśnie takim sposób, takim myśleniem. Bo oczywiście warto spojrzeć na, tą, na te drugie biada jeszcze inaczej. Zobaczmy, kiedy pójdziemy dalej w tej dzisiejszej Ewangelii, to Jezus wręcz mówi, że to pokolenie, tamto faryzeuszów, ale być może po dzisiejszy dzień, poniesie karę za krew tych przodków, za tych, tych proroków. To ja mówię, to makabrycznie brzmi. Czy ja mam ponosić karę za wszystkich moich przodków od Abla, czyli od początku świata? Czy ja mam ponosić karę za wszystkich moich przodków, całe drzewo genealogiczne? Trudne te słowa Jezusa. Ale wiele ludzi tak po dzisiejszy dzień żyje, tak naucza. Wypełniać tylko przykazania, karać, bić się w piersi całe życie, cały czas przeżywać, bo moi przodkowie. Ileś ludzi mówi, a bo może w piątym pokoleniu, pokoleniu przede mną to tam złe duchy były. To ja dlatego cierpię. Może cierpisz, tylko pytanie tak naprawdę, czy ty w ogóle wierzysz, że to już się coś zmieniło? Ile ludzi żyje cały czas mentalnością Starego Testamentu? Jakby przegapiając, że po drodze pojawił się Jezus i wiele rzeczy zrobił. Kilka wieków już przed Jezusem prorok Jeremiasz zapowiadał Mesjasza i mówił, że nie będą teraz tak mówić, że ojcowie jedli cierpkie jagody, a synom zdrętwiały zęby. Każdy umrze za swoje grzechy. Pan Bóg sporo wcześniej zapowiadał, że nie będzie karania za przodków. A jakże często w nas jest taka mentalność, Takiego cały czas kara, cały czas kara. Pan Bóg tylko karze, karze, wypomina nawet nie tylko za nasze grzechy, ale i za przodków. Takie wyobrażenie. Święty Paweł często mocno odcina się od tego starotestamentalnego myślenia. Przez ostatnie kilka dni słyszeliśmy list do Galatów, dzisiaj się zaczyna list do Efezjan, ale w liście do Galatów tam bardzo często są słowa takie, które odcinają, mówią wręcz o niewoli skupienia się na tych prawach tylko starotestamentalnych. I mówi bardzo ważne rzeczy. Jeżeli ktokolwiek by głosił Ewangelię inną niż ja, niech będzie przeklęty. Co więcej, mówi, nawet gdyby anioł głosił, to też niech będzie przeklęty. Jakże wiele ludzi obecnie wierzących, gorąco wierzących, przynajmniej tak mówią, żyje mentalnością tak naprawdę życie starotestamentalną, nie zauważając chrześcijaństwa i Jezusa Chrystusa. Ileś ludzi powołuje się, albo Matka Boża to tu powiedziała, ja nie mam nic do Matki Bożej, ale do jakichś objawień nie wiadomo jakich. Albo, a diabeł na egzorcyzmach to i to powiedział. Niech będzie przeklęty. Idzie to w parze z tym biada Jezusowym. Pomyślmy, czego słuchamy. Pomyślmy, jakie jest źródło naszego nauczania. Ileś ludzi, ileż to ludzi wyzywa papieża Franciszka od antychrystów, bo, bo to nie jest po ich myśli. Biada. Potrzeba zmienić nasze myślenie. Potrzeba zmienić nasze życie. Jezus w tym słowie biada najwyraźniej pokazuje, do czego prowadzi takie myślenie. Jeżeli człowiek myśli, że będzie cały czas karany przez Pana Boga i próbuje lansować, to w jakiś sposób poniesie taką odpowiedzialność. W szóstym rozdziale Ewangelii Łukasza słyszymy, jaką miarą wymierzycie, to i wam odmierzą. Jeżeli człowiek chce na wszystkich rzucać kary, to w jakiś sposób na karę na siebie przy, przyjmuje. Nie pozwólmy na to wejść. Nie pozwólmy wejść na głowę takim ludziom, którzy tak nam głoszą. Święty Paweł w tych listach często wręcz mówi o niewoli, że wypełnianie prawa prowadzi do niewoli. Mówimy, mówi o ciele i o duchu. Ciało zniewala. Ciało, te wszystkie jakieś takie obrzędy, tam on się odnosi często do obrzezania, ale, ale też w kontekście tego starotestamentalnego prawa, samego traktowania tylko prawa, że to prowadzi do niewoli. Ile ludzi tak głosi, ile ludzi tak buduje na lęku innych ludzi. Do mnie czy do posługi, do egzorcysty często przychodzą ludzie zniewoleni nie tyle przez demona, znaczy w pewnym sensie też, ale właśnie przez swoje wspomnienia. Ile ludzi na sobie dźwiga piętno tego, bo moi przodkowie to może coś.
Albo ktoś mi wmówił, że jak nie będziesz tego i tego robił, to będziesz zniewolony, będziesz, nie wiem, pójdziesz do piekła. Podobno najwięcej psychoz obecnie jest natury religijnej. Ludzie jedni drugim wmawiają jakąś chorą duchowość i człowiek tym żyje. Jest zniewolony i nie jest w stanie funkcjonować, nie jest w stanie żyć pełnią życia. Albo ile ludzi żyje wspomnieniami o swoim grzechu. O grzechu, który już dawno był odpuszczony. Oczywiście to wynika często z braku przebaczenia samemu sobie, przebaczeniu innym, ale czasami, czy wręcz często jest brak wiary. Wiary w to, że Jezus mi odpuścił grzechy. Że Jezus dał mi nową kartę. Że zrobił już dla mnie wszystko. Mam takie przekonanie, no tak, Jezus umarł, ale, ale ja muszę. Znaczy, no, musisz żyć i umrzeć. Musisz oddać Jezusowi, ale uwierzyć w to, że już się dokonało, że już jest nowy etap życia. Dzisiaj w pierwszym czytaniu <clears throat> są słowa, że Bóg napełnia nas, napełni nas wszelkim błogosławieństwem. Wszelkim. To znaczy nie ma takiej łaski, której Bóg nie jest nam w stanie dać. I nie daje. Czyli daje także dar całkowitego odpuszczenia grzechów. Całego, całkowicie nowego życia. I nie musisz wracać do tego starego życia. Oczywiście też mówi święty Paweł, że On uczynił nas, abyśmy byli święci, nieskalani przed Jego obliczem. Trudno być czystym, ale jak ktoś, ktoś powie, no mam być świętym, ale jak? Przecież mam grzechy. Świętość to nie znaczy bezgrzeszność, bo nie ma człowieka, który jest bez grzechu. No Maryja była. Ale generalnie nie ma ludzi bez grzechu. Czyli świętość polega na mojej relacji z Panem Bogiem. Na tym, na ile ja współpracuję z Nim, na ile wierzę, że w Jezusie jest tylko mój sens życia i w Nim jest odpuszczenie grzechów. Ja przechodzę przez życie, bo wiem, że On mi jest potrzebny. I wchodzę w relację miłości z Nim. Bardzo mylnym i częstym mylnie rozumieniem wiary jest to, wydaje się ludziom, że wierze chodzi przede wszystkim o tym, żeby zerwać z grzechem. I to nie jest prawda. Ważne jest zerwanie z grzechem, ale to nie jest celem wiary. To jest środkiem do celu, którym jest zjednoczenie z Panem Bogiem. Oczywiście trzeba grzechy oddać Panu Bogu spowiedzi, trzeba zerwać z tym grzechem, trzeba zacząć nowe życie. Ale to ma nam pomóc. Ileś ludzi nie idzie do spowiedzi, bo mówię, bo ja na razie upadam i nie jestem w stanie z tego wyjść. To jeżeli chcesz, liczysz na to, że ty własnymi siłami wyjdziesz z grzechu, to po co ci Pan Bóg?
Właśnie po to jest potrzebny, bo ty sobie sam nie radzisz, bo sobie nie poradzisz. Jezus mówi, beze mnie nic nie możecie uczynić. Po to wracam do spowiedzi, po to, żeby Jezus mnie wyciągnął z tego marazmu, z mojego grzechu, żeby mnie oczyścić. Bo dzisiaj słyszymy w tym czytaniu, w nim mamy odkupienie przez, przez Jego krew. On zapłacił za nas cenę krwi. Gdybyśmy skupiali się, czy gdybyśmy dochodzili do wniosku, że wierze chodzi tylko o to, być doskonałym człowiekiem, przyzwoitym człowiekiem, to można powiedzieć, chrześcijaństwo mi nie jest potrzebne. Bo w buddyzmie też o to chodzi, żeby być dobrym człowiekiem. Popatrzmy na jakichś różnych yy, mnichów buddyjskich, ile w nich spokoju, ile miłości. W starożytnej Grecji były takie nurty, które też byle spokojnie, byle dobrze, pięknie, miło. Wiele jest religii i w wielu religiach można być przyzwoitym. Ale to nieprawda, że wszystko jest jedno w jakiej religii, bo nie ma takiej innej religii, w której Bóg by zszedł na ziemię, żeby zapłacić za ciebie najwyższą cenę swojej krwi, bo cię kocha. On zrobił wszystko, bo wie, że sobie sam nie poradzisz. On cię nie potępia, On cię nie przekreśla. Tylko przyjdź do Niego i uwierz, że to wystarczy. Oddaj spowiedzi grzechy. Zacznij inaczej żyć. Zobaczmy, dzisiaj Jezus zapowiadał, jakie są konsekwencje takiego myślenia faryzeuszy. Kara za krew przodków. I tę karę wziął na siebie Jezus Chrystus, nasz Bóg. On zapłacił cenę krwi za krew przodków, za krew proroków, wziął swoją krew, dał, abyśmy byli wolni, abyśmy byli oczyszczeni. Jakże to radosna wiadomość. A jakże my, chrześcijanie, często jesteśmy przybici, przygnębieni, zniewoleni. Diabeł na naszej niewierze bardzo bazuje i nas gnoi i wbija nas w ziemię i wypomina nam coś, co już dawno Jezus przebaczył, bo my sobie nie przebaczyliśmy. Dlatego zamiast być może biadolić, zamiast być może tak naprawdę nie wiadomo jak rozpamiętywać coś, co Jezus już dawno przebaczył, przyjmij Bożą miłość, Boga takiego, jakim jest. Nie takiego, jak ludzie wam wmawiają, ale Boga, który kocha, który przebacza. A jeżeli wśród nas są takie osoby, które głoszą inną prawdę, którzy być może tak naprawdę wmawiają, że jeżeli nie zrobisz tego czy tamtego, to do nieba nie pójdziesz, to posłuchajcie Jezusa, który mówi do ciebie: biada, nawróć się i daj szansę innym, żeby cieszyli się życiem i pełnią życia. Bo Jezus przyszedł, aby po to, aby dać owcom życie w obfitości. Mówi Jezus, złodziej przychodzi tylko po to, aby kraść, zabijać i niszczyć. Nie bądź tym, który kradnie innym ludziom nadziei na zbawienie, ale daj im doświadczyć życia w obfitości. Razem z Bogiem i w tym życiu, i w wieczności. Amen.